Drodzy Państwo, powiem tak, zacznę od pewnego sformułowania banalnego. Ktoś kiedyś powiedział i ja to teraz powtórzę, że naród, który nie pamięta o swojej przeszłości, nie zasługuje na przyszłość. Banał, powiedzą Państwo, ale w tych czasach, dzisiejszych trudnych, ciężkich czasach, często banały warto przypominać. Takie choćby jak ten. Przecież zsyłki do Kazachstanu, przecież nasi rodacy uwiezieni tam siłą, to jest część naszej historii, o której pamiętać musimy. Jeżeli zatem pamiętamy, to próbujmy tym ludziom pomóc. Warunki, w jakich żyją, są rzeczywiście niesłychanie trudne i cieszę się ogromnie, że Kujawsko-Pomorska Szkoła Wyższa w Bydgoszczy stworzyła ten program, program STEP. Chcę zadeklarować w imieniu władz Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, że z radością przystąpimy do tego programu i zrobimy wszystko, by wnieść tam swoją cegiełkę. Pamiętamy i pamiętać będziemy, że jedną z misji szkoły wyższej jest pomaganie innym ludziom. To jest misja szkoły wyższej, nie tylko kształcenie, nie tylko prowadzenie badań naukowych, także pomaganie innym ludziom w potrzebie. I z uwagi na tę właśnie misję deklaruję udział w tym programie. Chciałbym bardzo zaapelować z tego miejsca do innych szkół wyższych w naszym regionie, w regionie kujawsko-pomorskim, by do tego programu przystąpiły. To jest program, to jest inicjatywa znakomita, ze wszech miar warta wsparcia. Myślę, że jeśli jakiejś szkoły wyższej w tym programie nie będzie, no to będzie znaczyło bardzo źle i świadczyło bardzo źle o niej.